Tadam! Oto odcinek pierwszy. Nieznośna lekkość bytu. Powieść Milana Kundery, którą mieliście przeczytać, jak wiecie lub nie wiecie, została napisana w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim, ale Kundera nie wydał jej wtedy, zresztą e, dość długo nie mógł jej wydać w swojej ojczyźnie. Ona po raz pierwszy zostaje opublikowana w języku francuskim, przetłumaczona na francuski dwa lata później, czyli w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym. Następnie e, na angielski rok później, czyli w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym ukazuje się w Kanadzie, a w Czechach, czyli w ojczyźnie Milana Kundery, dopiero w roku dwa tysiące szóstym, co jest dość zaskakujące ze względu na to, że yy, powiedzmy sobie, blok wschodni upadł już wiele lat temu, a Kundera dopiero teraz jest publikowany w swojej ojczyźnie. Nieznośna lekkość bytu to tak naprawdę trudne zagadnienie. Możemy się zastanawiać nad samym tytułem i na jego temat napisać rozprawę doktorską, jak sądzę. Natomiast to, co powinno nas interesować w przypadku tej powieści i co z nią zrobić, i jak możecie się zastanawiać, dlaczego kazałam wam ją przeczytać, albo dlaczego zachęciłam was do jej przeczytania. Oczywiście odpowiedzi jest całe mnóstwo, ale yy, dla mnie ta powieść jest ważna ze względu na to, że może po raz pierwszy jesteście w stanie przeczytać w szkole coś, co jakkolwiek mm, dotyczy świata, który już trochę znacie. Bo powiedzmy, że czytając Jądro Ciemności, które poruszało tematy, które was interesowały, czy nie wiem, na przykład ten rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty Orwella, który ostatnio czytaliśmy, to są rzeczy, które was interesują, intrygują, natomiast one nie do końca odnoszą się bezpośrednio do najnowszej historii Europy. Oczywiście wiem, że lata osiemdziesiąte czy sześćdziesiąte to dla was zamierzchłe czasy, natomiast yy, Kundera pisze w sposób świeży wciąż, niezależnie od tego, ile ta książka ma lat i, i czy nam się podoba, czy nie, to jakby styl jej pisania sam w sobie, język, którym posługuje się Kundera, jest językiem dość, yy, dość prostym, może nawet nie tyle co prostym, co po prostu przystępnym, zrozumiałym i wciąż aktualnym, paradoksalnie. To, co ja mam tutaj, to jest mapa myśli, która dotyczy tego, co się znajduje w tej powieści, jaką jest nieznośna lekkość bytu. No i teraz tak, próbując sobie odpowiedzieć na podstawowe pytanie, czyli co w ogóle oznacza ten tytuł, bo od tego chyba trzeba zacząć, żeby móc rozmawiać o wydarzeniach, które mają miejsce w, w książce, no to musimy sobie odpowiedzieć na to, co to jest byt, bo byt okazuje się być najbardziej zagadkowym wyrazem w, w tym tytule. No i teraz byt, moi drodzy, to jest podstawowe zagadnienie ontologiczne. Ontologiczne, czyli filozoficzne, tej części filozofii, która zajmuje się właśnie bytem człowieka, tym, czy człowiek istnieje, czy jak człowiek istnieje. No i e, to zagadnienie ontologiczne ma co najmniej e, trzy znaczenia, to znaczy może być rozpatrywane w trzech kategoriach, ponieważ bytem po pierwsze może być to mm, wszystko, co nas otacza, to znaczy tak naprawdę każda rzecz jest jakimś bytem, tak, niezależnie od swojej podmiotowości czy braku podmiotowości, mm, jest bytem. Drugą kategorią e, to jest każda rzecz, która pozwala e, się w jakikolwiek sposób różnicować względem innych. Czyli mm, na przykład człowiek jest bytem, mm, ale człowiek jako taki, człowiek jako pojęcie, jako istota żyjąca, tak naprawdę względem siebie się nie różni, czyli wszyscy jesteśmy tą rzeczą, która istnieje, człowiekiem. Natomiast odróżnia nasze istnienie, nasze ludzkie istnienie odróżnia się na przykład od istnienia kota, kota, rośliny czy jakiegokolwiek innego zwierzęcia. I to jest ta kategoria różnicująca, to znaczy możemy postrzegać byt właśnie jako coś, co, co opiera się na różnicowaniu, a nie na, na, na samym swoim istnieniu. I kategoria trzecia, kategoria trzecia jest najbardziej e, chyba pogmatwana albo tak naprawdę stwarzająca nam największe możliwości, czyli jest to moment istnienia. Moment istnienia tak naprawdę zakłada, że nie jesteśmy ciągle, nie jesteśmy permanentnie, tylko e, znajdujemy się w danym momencie. W danym momencie e, naszego istnienia. Rozumiecie? To jest tak, że nasza egzystencja nie jest ciągła w takim razie, że mm, jesteśmy zdarzeniowi, jesteśmy przygodni. Jakby wszystko to, co robimy, mm, czy to w jakiś sposób istniejemy, no jest zależne najzwyczajniej w świecie od tego, e, czy czasowo znajdujemy się w tym miejscu. I teraz pytałam Was o pojęcie czasu, to znaczy pojęcie czasu, zastanowienie się nad pojęciem czasu było Waszym zadaniem do nagrania, tak? I mm, właśnie, czym jest czas? Czym jest czas dla nas i jakby w jakikolwiek, w jaki sposób mamy to rozpatrywać? To jest bardzo dobre pytanie i myślę, że mm, Kundera nie tyle daje nam odpowiedź, co, yy, co stwarza nam pewną własną, yy, pewną własną wizję tego, jaki jest czas, czym jest czas, jak go rozumieć, co z nim zrobić i yy, jak sobie z nim poradzić, bo chyba o to chodzi tak naprawdę. Ta ontologia bytu, yy, zastanowienie się nad tym, czym jest egzystencja człowieka i tak naprawdę To jako główny temat tej powieści, jakby niezależnie od wydarzeń fabularnych, które mają tam miejsce, tam jest mnóstwo przemyśleń filozoficznych, no to tak naprawdę to miejsce człowieka w świecie i to, czym jest człowiek, esencja człowieka, jest najważniejszą, najważniejszą rzeczą. I wydaje mi się, że Kundera najbardziej będzie odwoływał się właśnie do tego trzeciego, mm, trzeciego rozumienia bytu ontologicznego, czyli e, będzie sprowadzał byt do momentu istnienia. Jego bohaterowie także będą istnieli momentalnie. To nie jest tak, że oni są permanentnie ciągle. Tam plany zdarzeniowe się zmieniają i prawdopodobnie właśnie z tego powodu, że ich formują wydarzenia. Momenty stagnacji u bohaterów, momenty stagnacji w ich życiu są momentami, w których oni muszą coś zrobić po to, żeby zacząć znowu istnieć. No i to jest, jak się wydaje, kluczem do sukcesu. A teraz muszę podłączyć komputer, bo mi się rozładowuje.